Cześć bardzo serdecznie wszystkim maniakom, oczywiście tutaj jak zwykle Z. Mam dla was drugą grę finału Craft Cup Lite numer dwadzieścia dwa. Odbył się on w, we wtorek chyba, czternastego grudnia. E, mamy tutaj Naugrima, który jest znany ze StarCrafta jeden, gracz skandynawski z kraju któregoś skandynawskiego, którego teraz z pamięci przytoczyć nie mogę. W każdym razie dosyć, dosyć bardzo tam e, działał e, skutecznie na, e, na scenie właśnie tej skandynawskiej, to co chciałem powiedzieć. Jego przeciwnikiem jest Slider, którego wszyscy znają i wszyscy bardzo lubią. Bardzo, bardzo fajny gracz protoski, który właśnie tutaj rozbijać się zacznie już za chwilę na, na mapie, jaką jest Metalopolis. Widzę tutaj już rozpoczyna budowanie swojego pylona w takim miejscu, żeby w jakiś sposób tutaj troszeczkę zmniejszyć tą rampę. Zobaczymy, czy rozpocznie od Forge'a, tak jak w grze numer jeden. Może będzie chciał zdecydować się na takie rozwiązanie ze względu na to, że w pierwszej grze było ono bardzo skuteczne, no zniechęciło tutaj trochę zergowskiego gracza do budowania expy w swoim naturalu. Zamiast tego zrobił on ninja expy, no i chociaż na tej mapie odległości są na tyle duże, że może być w stanie tutaj w jakiś sposób obronić tą ekspansję Naugrim, więc no zastanawiam się, czy to także będzie miało miejsce. W każdym razie nie, jednak nie, jednak jest budowany tutaj pierwszy gateway. No i obaj gracze oczywiście już się, już się skautują, te, te, ten dronek, ta, czy ta dronka, czy to dronko już tutaj skautuje swojego przeciwnika, podczas gdy probówka także tutaj rozpoczyna skautowanie. No i spawning pool najpierw, jeszcze nawet przed gazem, jeszcze przed gazem, więc naprawdę bardzo interesujące. Zapewne chce tutaj obronić się przed tym szybkim, przed tym szybkim kanonem. Problem polega na tym, że tego kanona w ogóle tutaj nie będzie, więc Naugrim no, po, pośpieszył się oczywiście tutaj z tym spawning poolem zamiast gazu. No można powiedzieć, że niepotrzebnie nawet, niepotrzebnie nawet. W każdym razie za chwilę pewnie rozpocznie produkcję swoich pierwszych zerglingów. Mamy tutaj już Gatewaya. Czy rozpocznie budowanie Zelota, czy może raczej będzie to Cybernetic Core? Wygląda na to, że najpierw Cyber. No stara się tutaj jeszcze blokować swojego przeciwnika, który już posiadał pięćdziesiąt za dużo. I dopiero teraz ten Cyber wskakuje. W każdym razie mamy tutaj Naugrima, który już posiada swój spawning pool. Czy będzie robił szybką ekspansję? Zaraz się tego dowiemy. Posiada już e, od, od, około dwustu minerałów. Wygląda na to, że tak. Wygląda na to, że będzie jednak na tą expę się decydował. Już wylatuje tutaj swoim pierwszym dronem. U, i jeszcze do tego zerglingi spowodują, że jednak tutaj, jednak tutaj Slider nie będzie w stanie przez chwi-, przez zbyt długi czas swojego przeciwnika blokować. No i już w tym momencie musi się tą swoją probówką wycofać. Mamy już tutaj w tym momencie wylęgarnię, która się buduje. Zaraz powinien Cybernetic się skończyć dokładnie w tym momencie. No i drugi gateway, więc będziemy tutaj widzieć dwa, pewnie, zapewne nawet trzy gatewaye oraz Robotics Facility. Według mnie to będzie budynek, który zbudowany zostanie tutaj przez Slidera. Jak na razie Slider posiada troszeczkę szerokie, szerokie tutaj to przejście. Dopiero teraz tutaj stara się doblokować jeszcze kolejnym pylonem, żeby jedynie jeden zelot musiał tutaj stać na warcie.
Niczym przy grobie nieznanego żołnierza. W każdym razie, chociaż nie, tam stoi dwóch kolesi. O, cóż za niesamowity ownage, który sam sobie tutaj zadałem. W każdym razie mamy tutaj Roach Warren, który w tym momencie jest produkowany. No i Roache, e, dosyć, dosyć interesujący wybór tutaj jednostek, zwłaszcza, że Zwłaszcza, że tutaj ta haczerka jest wbudowana, więc Roache można tutaj bardzo szybko sobie jakąś sensowną liczbę ich wyprodukować, żeby bronić się chociażby przed tym, co reprezentuje teraz Slider, a jest to A jest to bardzo szybki push z trzech zelotów. Czy mamy tutaj czwartego? Wygląda na to, że nie. Rozpoczyna atak tutaj na tą wylęgarnię, zamiast może wbiec tutaj do maina i rozpocząć atakowanie e, chociażby kilku, chociażby kilku dronów. Czy będzie decydował się na target fire? Nie, cofa się tutaj troszeczkę przed tymi, przed tymi zerglingami. No i zobaczymy, czy będzie tak, tak, tak. W tym momencie ta wylęgarnia została już wyprodukowana. Jak na razie cztery zeloty kontra trzy zerglingi jedynie. Czy budowane są jeszcze jakieś zerglingi? Dokładnie tak, osiem z nich w tym momencie jest produkowanych. Jeśli ta wylęgarnia zostanie zniszczona, to może być naprawdę bardzo zła sytuacja. Trzy roache w tym momencie wyskakują. No i to chyba będzie już koniec tego ataku. Dokładnie tak, nie jest w stanie za bardzo swoimi zelotami mikrować przed tymi roachami. Jeden z nich nawet zginął tutaj z tych zelotów. Bardzo, bardzo, bardzo z tego niezadowolony. W każdym razie mamy tutaj Warp Gate, czy mamy jednak Robotics Facility po drugim gate'cie, a nie po trzecim. Podczas gdy tutaj ten Roach Warren jest już gotowy. Czy będzie mutował Laira? Wygląda na to, że jeszcze nie. Bardzo przydałby mu się oczywiście ten upgrade do speeda. Dla, ze, dla Roachy, dla Zerglingów właśnie jest wymyślany na razie. Przez jeszcze chwilę będą Zerglingi bardzo, bardzo powolne. W każdym razie Slider, duża ilość zelotów oraz sentry. Interesująca kombinacja jednostek. Bardzo dużo zelotów oraz sentry. No tymi sentry może odgradzać swojego przeciwnika, zapobiegać tutaj ucieczce chociażby tych karakanów, więc no, no jest to, jest to dosyć dobra, jest to dosyć dobry miks tych, tych jednostek, zwłaszcza że przeciwko zerglingom także zeloty bardzo dobre, sentry mogą się odgrodzić właśnie tymi swoimi force fieldami, więc wszystko, wszystko ładnie tutaj wygląda. Jeden Spine Crawler jak na razie jest produkowany, Naugrim cały czas, cały czas Roache, nie buduje ich tutaj zbyt wiele. Mamy w tym momencie już Immortala, więc bardzo dobra odpowiedź właśnie na te na te Roache. Jeden, myślę, że po wyprodukowaniu tego drugiego Immortala będzie miał miejsce push, który w, razem z tymi dwoma Immortalami będzie naprawdę, ale to naprawdę mocny, zwłaszcza że wylęgarnia posiada jedynie jedną trzecią swojego życia. Jeśli będzie decydował się na jakiś target fire, no to ta wylęgarnia bardzo, bardzo szybko tutaj zginie, co znowu może powodować, że Zerg będzie do tyłu. Jak na razie Zerg jest do przodu, ponieważ posiada ekspansję, jedną ekspansję więcej od swojego przeciwnika. Jeśli spojrzycie, w ogóle tutaj nic nie jest produkowane. Problem polega na tym, że jeśli Slider wpasuje się w timing swojego przeciwnika, gdzie nie ma on zbyt wiele jednostek jeszcze, no to może być to naprawdę dosyć duży problem. Naprawdę dosyć duży problem dla Zerga, który zaczyna powoli wysuwać się do przodu, ale ogromną ilość, tutaj jest dwadzieścia cztery drony kontra dwadzieścia cztery proby, ogromną ilość jednostek posiada w tym momencie Slider. Naprawdę jest to bardzo mocna armia, no i zobaczymy, czy będzie w stanie się przy tym obronić. Jeśli Naugrim będzie w stanie się przy tym obronić, to może być w bardzo dobrej sytuacji. Wygląda jednak na to, że naprawdę ogromnej... O, jeszcze force field na rampę, nie mogą tutaj jednostki scho- schodzić na dół. No i zobaczymy, tutaj stara się tymi immortalami odejść do tyłu i w tym momencie wszystkie zerglingi leżą i immortale w tym momencie zadają naprawdę ogromne ilości obrażeń tym, tym Tym roachom, spójrzcie jak bardzo, jak szybko te roache padają. Czy będzie w stanie się obronić? Wygląda na to, że Naugrim, Naugrim nie będzie w stanie się obronić. To bardzo zła sytuacja dla niego. Jeszcze jeden force field został tutaj rzucony. W tym momencie on upada. Zerglingi są już budowane. Ogromna ilość zerglingów, nawet drony, wszystkie w zasadzie chyba drony, prawie wszystkie zostały tutaj wyciągnięte z linii minerałów. Stara się bronić jak może, ale to jest bardzo, bardzo zła sytuacja. Jeszcze tutaj warp pylon jest, tylko po to, żeby warpować kolejne jednostki. Nic już w zasadzie nie posiada. dwanaście dronów, jedynie dwa zerglingi oraz tego Queena, który w tym momencie także ginie. To w zasadzie, w zasadzie już jest już chyba G G, wylęgarnia w naturalu pada, cały czas te dwa immortale żyją, jeden z nich posiada czternaście zabitych i Naugrim w tym momencie G G. Naprawdę bardzo mocny push, to był naprawdę niesamowity push, dwa gate'y, Robotics Facility, dodatkowo jeszcze tutaj ten trzeci gate dostawiony, naprawdę niesamowicie mocny push. To było, no cóż, zasłużona wygrana w tym momencie dla Slidera, który naprawdę pokazał tutaj klasę, pokazał, w jaki sposób być agresywnym przeciwko Zergowi, więc G G dla niego, dzięki bardzo wam wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w następnej grze.